Ten róż jest przeboski. Uwaga, uwaga! Może być ciekawie. Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie już w pełnym makijażu, który pokażę Wam dzisiaj krok po kroku, ponieważ przetestujemy sobie nową kolekcję od Huda Beauty Pretty Grunge, więc na tapet wleci m.in. taka nowa, pełnowymiarowa paletka w chłodnej tonacji. Oprócz tego sprawdzimy przedziwny róż, który jest bezbarwnym balsamem, który na policzku ma oksydować, ale w jaki sposób oksyduje i czy jest fajny, czy nie, o tym dowiecie się już za chwilę. Huda też wypuściła przy okazji Halloween, znacie angielski, czarną pomadkę, którą mam teraz na ustach, więc jeżeli jesteście ciekawi, jak te wszystkie produkty sprawdziły się w akcji i w działaniu i czy łatwo było wykonać taki makijaż, to koniecznie ze mną zostańcie, zaczynamy. Ok, kochani, zanim jednak przejdę do tych nowości z Huda Beauty, to zaczniemy od podkładu i skorzystam z tego nowego Bourjois Healthy Mix Serum. Ja mam go w odcieniu 51.2W. Jestem po lekkim samoopalaczu, także jestem ciekawa, czy zgra się z odcieniem mojej karnacji. Z tego co pamiętam, to jest troszkę ciemniejszy niż ja w momencie, kiedy nie mam na sobie samoopalacza, także powinno się to dzisiaj wszystko ładnie zgrać. Okej, tak myślałam. Będzie dobrze. I myślę, że zrobię dzisiaj taki naprawdę grungy makijaż. Może nie tyle bardzo ciemne, dramatyczne oko, bo chciałabym jednak skorzystać też z czarnej pomadki od Hudy, bo jeszcze czarnej pomadki Huda nigdy nie miała, więc jestem ciekawa, jak mi się sprawdzi. Natomiast, no też, żeby nie było zbyt dramatycznie czarne usta, dramatyczne czarne oko, no to muszę to troszeczkę zrównoważyć, więc oczy co prawda będą w tonacji, jaką oferuje nam ta paletka, ale nie będą tak bardzo intensywnie ciemne. Na resztę twarzy nałożę korektor, czyli nowość z Nam Black Rose and Botox Like, ja mam go w odcieniu Naked. Więc jak coś, to jest jeszcze jeden jaśniejszy kolor. Twarz wymodeluję bronzerem z Mio Insta Shape w odcieniu Milk Chocolate. Dobra, moi drodzy, twarz wymodelowana, więc pora przetestować pierwszy kosmetyk od Huda Beauty z kolekcji Pretty Grunge. I to jest róż w balsamie, przeźroczysty. Ja w pierwszej chwili myślałam, że to jest kolejny ten glutowaty rozświetlacz, ale to ma być, słuchajcie, róż, który pod wpływem ciepła ma zmieniać swój kolor. Także sprawdźmy go. Czy to będzie działać jak róż? A, zobaczcie, to oksyduje. Jest takie szorstkie w konsystencji. To daje kolor jak ten bezbarwny róż z Florence. Też dokładnie w ten sam sposób oksyduje. Tyle, że róż z Florence był znacznie bardziej tłusty, a tutaj mamy do czynienia z konsystencją taką, wiecie, lekko odparowaną, nie aż tak tłustą. Ten róż jest przeboski. Dobra, moi drodzy, pora przypudrować twarz i mam tutaj puder ze Stars from the Stars, dokładnie May the Blur Be With You. I pudruję całą twarz, omijając delikatnie okolice, gdzie zaaplikowałam róż, bo podoba mi się ten glow, jaki zostawił. Dobra, moi drodzy, twarz przypudrowana, ale brakuje mi odrobiny rozświetlacza, mimo tego, że sam ten róż daje lekki blask, ale tak sobie pomyślałam, że może nałożę odrobinę rozświetlacza z Bperfect Get Wet w odcieniu Dew You. On ma też różowe drobinki, więc nie będzie się gryzł z tym różem. I co by nie naruszać tej delikatnie tłustawej poświaty na policzku, to wklepuję rozświetlacz palcem. On też ma lekko tłustą konsystencję, jest taki naprawdę bardzo mocno plastelinowy. I możemy przejść już do paletki.
Jestem bardzo podekscytowana, bo jeszcze jej nie widziałam na żywo, ale widziałam ją oczywiście w internecie i bardzo podoba mi się tonacja. Jest chłodniejsza, jest właśnie taka grunge'owa, więc uwaga, uwaga! O, jacie! To jest naprawdę przepiękna, neutralno-chłodna paleta o takiej głębi koloru, już to widzę. Nie ma tutaj takich wypłowiałych odcieni, także może być ciekawie. I tak sobie pomyślałam, że może zrobić dzisiaj takie trochę bardziej halo eyes, więc skorzystam z czarnej kredki i nałożę ją tutaj wewnątrz i na zewnątrz. I od razu delikatnie rozcieram tę kredkę poniżej linii wodnej i używam totalnie czystego pędzelka. Dobra, moi drodzy, i przejdźmy już do paletki Pretty Grunge. No kolorki są tak piękne, że nie wiem, na co mam się zdecydować, serio. Może słuchajcie, zacznijmy, no nie wiem, od tego koloru. Nałożę go tutaj wewnątrz, bo tak jak Wam powiedziałam, chciałabym, żeby to było Halo Eyes. I ogólnie powiem Wam szczerze, że kolorystyka tej palety jest naprawdę na żywo przecudowna. Wiecie, że mam tak, że czasami lubię chłodne palety, czasami wolę cieplejsze, ale to jest tak uniwersalna paletka z delikatnie też fioletowym tonem. Tak jak widzicie w niektórych cieniach, nie mamy tutaj takiej typowej oliwki, może delikatnie oliwka przebija się przez te dwa brązy, przez co do mojej karnacji jest to lepiej dopasowana paleta, bo takie stricte oliwkowe tony w paletkach chłodnych u mnie wyglądają źle. Wyglądam jak chora, ponieważ sama mam sporo pigmentu różowego w mojej skórze. Nakładam też od razu na zewnątrz, na razie w taki trochę chaotyczny sposób, ale będę za chwilę rozcierać to większym pędzelkiem. Tak jak widzicie, pigmentacja tych cieni jest zabójcza. Naprawdę powiem Wam szczerze, że ja kocham jakość cieni z Huda Beauty. One są w punkt napigmentowane, też nie jakoś przerażająco mocno, ale na tyle, żeby naprawdę wyciągnąć z każdego cienia maksimum. I od razu skorzystam z matowego beżu z tej paletki, który ma taki lekko ciepły podton. Nałożę go pod łukiem brwiowym i delikatnie wewnątrz, czyli tak wiecie, dość standardowo. Sam beż mógłby być dla mnie chłodniejszy, dlatego że trochę te pomarańczowe tony z niego przebijają. Dlatego wiecie co, skorzystam jeszcze z takiego pudru Golden Rose i delikatnie sobie rozjaśnię ten beż, bo on dosłownie zrobił się na moich łukach brwiowych taki żółtawy. Dobra, pora wzmocnić ten make-up i może skorzystam teraz z tego cienia. Nie wiem dlaczego, po prostu mi się podoba. I pogłębiam zewnętrzny i wewnętrzny kącik. Dobra, moi drodzy, zobaczcie, użyłam dwóch cieni, wcale nie najciemniejszych, a już widzimy głębię w tym makijażu, także naprawdę cienie są świetnie napigmentowane. No ale jeszcze myślę, że skorzystam z czegoś ciemniejszego, żeby naprawdę zrobić taki trochę bardziej dramatyczny efekt w zewnętrznej i wewnętrznej części. Więc może użyję tego koloru z lekkim połączeniem z czernią. Ok, moi drodzy, cieniowanie matami jest już praktycznie skończone, jeśli chodzi o górną powiekę.
Chcę Wam też pokazać, co dzieje się w tej paletce oprócz tych kilku matów. Mamy tutaj też taki eyeliner, czyli tłusty czarny cień. Oprócz tego mamy kilka naprawdę bardzo ciekawych błysków i chyba najbardziej ciekawi mnie ten i ten. Mozaiki mniej mnie interesują, muszę Wam przyznać. Także zobaczmy sobie swatche tych dwóch kolorów. Ok, już wiem, że idę w ten kolor, bo naprawdę chciałabym efekt Halo Eyes, więc ten cień mi to dostarczy. Klepuję najpierw delikatnie paluchem, a za chwilę będę zacierać granice pędzelkiem. I jeśli chodzi o cienie błyszczące w tej palecie, to muszę Wam przyznać, że sporo się dzieje, bo mamy różne wykończenia, mamy mozaiki, mamy cienie grubiej zmielone i drobniej zmielone, jaśniejsze, ciemniejsze, w tonacji srebrnej i w tonacji beżowej, nawet z lekką nutą fioletu. Bardzo inspirująca kolorystyka i wykończenia. Pora potraktować dolną powiekę i zacznę oczywiście od tego cienia. Nałożę go na zewnątrz i wewnątrz, środek pozostawiając pusty. Mam oczywiście na tym pędzlu jeszcze resztki cienia z góry, ale nie szkodzi, bo no do tego będę zmierzać, do podobnego cieniowania. I kiedy już doszłam do takiej sytuacji na dolnej powiece, to znowu sięgam po ten błyszczący srebrny cień i nakładam go tutaj na środku. I jeszcze na sam środek linii wodnej nałożę białą kredkę z Eveline Variete. Ok, moi drodzy, jeszcze w międzyczasie delikatnie wyciągnęłam wewnętrzne kąciki czarnym cieniem i skośnym pędzelkiem, tak samo tutaj na zewnątrz, żeby wzmocnić te elementy czerni. I przechodzimy teraz do wytuszowania rzęs dolnych i użyję maskary Falsies Surreal od Maybelline. Ok, kochani, jest już dosyć mrocznie, a będzie jeszcze bardziej mrocznie, bo przechodzę teraz do konturówki do ust w czarnym kolorze. Jest to oczywiście konturówka z Huda Beauty w odcieniu Nocturnal. Obrysowuję nią usta. Wiecie, że ja nigdy nie miałam czarnej konturówki do ust, zawsze używałam kredki do oczu. I wypełniam usta również wewnątrz. To przedłuży lekko trwałość samej pomadki. A wychodzę dzisiaj do ludzi, do szkoły. <laughs> Więc chciałabym, żeby ten dramatyczny makijaż przynajmniej był schludny. Dobra, moi drodzy, usta jako tako obrysowane, ale też nie starałam się zrobić tego po mistrzowsku. Po prostu dopracuję kontur ust już pomadką. I to jest matowa, zastygająca, płynna pomadka w odcieniu Ex-Wife. I już widzę, że nie będzie wysuszająca. Pigmentacja ok, chociaż wiecie, ja nakładam ją teraz na konturówkę, także nie jestem w stanie stwierdzić, czy jest taka totalnie stuprocentowa bez konturówki, ale zwykle aż tak ciemne odcienie już nakładam z konturówką, żeby mieć to poczucie bezpieczeństwa. Ok, czarna pomadka nałożona, sobie delikatnie zastyga. W każdym razie, jeśli chodzi o ten zestaw, no to dostałam jeszcze balsam w czarnym kolorze, oprócz czarnej pomadki. Było to zapakowane w taki kartonik. No ale już tego balsamu nie będę nakładać, dlatego że boję się, że rozjedzie mi pomadkę. Poza tym no już trwałość tej czerni na ustach nie będzie, myślę, tak satysfakcjonująca jak pomadki solo. Także tak to zostawiam. Z plusów to czarne pomadki zwykle bardzo ładnie podbijają biel zębów.
Także podsumujmy sobie to, co się tutaj zadziało. Ok, kochani, makijaż mogę już uznać za skończony, także przejdźmy do podsumowania. Jeśli chodzi o pomadkę, zacznijmy sobie od niej, dlatego że mam pewne wątpliwości, czy ona dobrze mi się utrzyma, ponieważ już po chwili widzę, że szczególnie w zewnętrznych kącikach delikatnie się rozłazi, delikatnie się rozpuszcza, delikatnie zaczyna się naruszać. Także nie wiem, czy będę czuła się w niej bezpiecznie. Jeżeli pozostanie w stanie nienaruszonym, to pójdę w niej do ludzi. Jeśli będzie się rozjeżdżać jeszcze bardziej, no to po prostu zmyję te usta i nałożę jakiś, wiecie, beżowy błyszczyk czy beżową konturówkę, żeby po prostu nie zrobić z siebie dzisiaj jokera. Ale też, żeby nie demonizować od razu tak tej pomadki, cieszę się, że Huda wypuściła czarną pomadkę, nigdy takiej nie mieli. I ogólnie mam wrażenie, że ostatnio czarne pomadki są trochę traktowane po macoszemu. Mało kto maluje usta na czarno i rzadko kiedy się tego typu pomadki pojawiają w sprzedaży. Także jeżeli mamy coś nowego na rynku w tym temacie, to zawsze fajnie, bo wtedy mamy po prostu łatwiejszy dostęp do zakupu takiej czarnej pomadki, czy to w Sephorze właśnie z Hudy, czy tam z Fenty Beauty, czy to chociażby może w Rossmannie z Nyxa, chociaż nie wiem, czy Rossmann sprowadza z Nyxa te czarne pomadki, czy tylko takie, wiecie, bardziej neutralne historie, musiałabym sprawdzić. Cieszę się też z tej czarnej konturówki do ust. Nie wiem, na ile ona się różni od zwykłej kredki do oczu nałożonej na usta. Może jest troszeczkę bardziej kremowa, chociaż też bez przesady, bo ogólnie produkty z Huda Beauty, czy to ten żelowy eyeliner, którego użyłam tutaj, a właściwie żelowa kredka, którą nałożyłam tutaj wewnątrz i na zewnątrz, jest tak samo kremowa jak konturówka do ust, no ale może wiecie, różni się jakimś składnikiem, który sprawia, że po prostu na tych ustach lepiej się ta konturówka będzie sprawdzać od zwykłej kredki. A jeśli chodzi o ten przedziwny róż, no to muszę Wam przyznać, że efekt, jaki uzyskałam na policzkach, jest taki bardzo soczysty, ożywiony. Nie wyglądam też tak trupio blado w tym dosyć chłodnym makijażu oczu i czarnych ustach, bo właśnie w połączeniu z tym różem wszystko się ładnie ożywiło. Także to był, uważam, dobry wybór i Huda dobrze postąpiła, wrzucając do kolekcji róż, który daje właśnie takie ożywienie na policzku, piękne, błyszczące wykończenie, ale niezbyt tłuste, także ja na pewno będę z niego korzystać i taka glutowata konsystencja akurat myślę, że mi będzie się sprawdzać. Nie jestem przekonana, tak jak widzicie, do tych glutkowatych rozświetlaczy z tymi kuleczkami, które wyglądały jak jakieś bakterie. Natomiast w tym przypadku róż prezentuje się świetnie, ma ładne opakowanie, super konsystencję, no i śliczny kolor na policzkach. A jeśli chodzi o paletkę cieni, no to muszę Wam przyznać, że po pierwsze mam tutaj jeszcze takie <laughs> zabezpieczenie plastikowe, więc może je zdejmę. Tak prezentuje się paleta w pełnej okazałości.
Wygląda cudownie, opakowanie przepiękne, ale też wnętrze, moim zdaniem jedno z najlepszych, jakie widziałam, jeśli chodzi o Hudę. No to jest paletka, z której ja będę na pewno korzystać nie tylko do grunge'owych makijaży, ale ogólnie do makijaży na co dzień, bo mamy tutaj pełne spektrum brązów w neutralno-chłodnej tonacji z lekko fioletowym podtonem, ale również znajdziemy coś cieplejszego. Świetnie skomponowana paleta moim zdaniem i też te błyski tak wielowymiarowe, tutaj grubiej zmielony, tutaj drobniej zmielony, tutaj mozaika, tutaj ciemniejszy fiolet, a tutaj z kolei dwa dosyć mocno zmielone, metaliczne cienie, jeden ciemniejszy, drugi jaśniejszy, z taką beżową poświatą. Także naprawdę coś wspaniałego, piękna kompozycja kolorystyczna, jestem pod wrażeniem, jakość cieni, przynajmniej tych, których dzisiaj użyłam, naprawdę na najwyższym poziomie. Także polecam, jeżeli ta paletka Wam się podoba, to możecie śmiało zainwestować. Także to już wszystko, moi drodzy, na ten moment. Spotkamy się wieczorem na ostatecznym podsumowaniu trwałości. Jest godzina 10:15. Wychodzę do ludzi w takim makijażu. Trzymajcie kciuki, żebym nie ściągała za bardzo na siebie uwagi, chociaż nie wiem, czy to możliwe. Do zobaczenia wieczorem. Okej, kochani, wracam do Was. To był strasznie długi dzień i cały dzień na nogach. Mamy godzinę 21:16, tak wygląda makijaż. Nie mam na sobie już czarnej pomadki i tak naprawdę zmyłam ją po nagraniach, kiedy zjadłam śniadanie przed wyjściem. I zobaczyłam, że jednak trochę rozjeżdża mi się w zewnętrznych kącikach, to tak sobie stwierdziłam, że kurczę, może i miałabym odwagę wyjść do ludzi w biały dzień, w czarnej pomadce, czarnych oczach, ale nie zniosłabym tej myśli, że muszę cały czas to kontrolować, czy mi się coś nie rozjeżdża, nie rozlewa, czy wszystko jest na swoim miejscu, czy pomadka nie przenosi mi się na zęby, wiecie, zbyt dużo roboty w międzyczasie i zbyt dużo zamartwiania się głupotami, a nie miałam dzisiaj na to czasu, także zmyłam ją i nosiłam po prostu w ciągu dnia jakiś tam, wiecie, beżowy błyszczyk. W każdym razie może sprawdźmy sobie ten błyszczyk w kolorze czarnym, jaki daje efekt. Pamiętam, że swojego czasu niektóre dziewczyny nagrywały TikToki, gdzie tworzyły sobie właśnie taki czarny błyszczyk. To było jakoś mniej więcej rok temu, kiedy wyszedł serial Wednesday. Także zobaczmy, jaki daje efekt. No w sumie to jest taki, wiecie, błyszczyk, który mogłabym śmiało nakładać na co dzień. Kurczę, fajnie to wygląda. Myślę, że jeszcze z jakąś, wiecie, taką beżową czy lekko brązową konturówką mogłoby to wyglądać jeszcze fajniej, właśnie tak grunge'owo, ale to jest faktycznie coś, z czego mogłabym na co dzień korzystać i nie martwić się, wiecie, tak jak czarną pomadką. Czarna pomadka jest fajna, ja nie mam nic do czarnych ust, uważam, że są piękne, ale trzeba ich pilnować i trzeba mieć na to czas i sposobność, a jak się jest wśród ludzi i robi się rzeczy niezwiązane z makijażem danego dnia i nie ma się zbyt wiele czasu na poprawki, to po prostu nie miałam siły się dzisiaj tym przejmować, ale reszta makijażu, muszę Wam przyznać, że przyciągała spojrzenia już <laughs> na wejściu do Żabki, jak zobaczyła mnie pani sprzedawczyni, z którą znamy się już kilka lat, bo bywam tam regularnie, to aż, słuchajcie, się na mnie spojrzała i powiedziała, że się musi przyjrzeć, bo już dawno mnie nie widziała tak pomalowanej.
Także podobał jej się ten makijaż, <laughs> powiedziała, że sama by siedziała nad tym z 3 godziny. Ja powiedziałam, że siedziałam nad tym godzinę, bo tyle miałam mniej więcej na nagrania. Także makijaż zdał egzamin i przyciągał spojrzenia. Tak jak widzicie, róż nadal jest widoczny. W ogóle ten podkład z Bourjois bardzo ładnie się utrzymał, mimo tego, że jadłam jeszcze w międzyczasie ramen i ten ramen, wiecie jak to jest z ramenami, już Wam mówiłam. Zresztą jeżeli jedliście kiedykolwiek ramen, to wiecie, że to jest taki rosół, który spływa po całej twarzy niemalże w trakcie jedzenia. Przynajmniej ja nie potrafię go zjeść tak, żeby się cała nie ubrudzić. Mimo wszystko makijaż wygląda bardzo dobrze, także ja w paletce z Hudy jestem zakochana, absolutnie obłędna, serdecznie Wam polecam. Ten błyszczyk też w ogóle on delikatnie mrowi, więc podejrzewam, że będzie miał też właściwości lekko powiększające. Czarny kolor, ale na ustach nie wygląda jakoś nachalnie. Róż też hitowy, także to był dobry dzień testu. I myślę, że ta kolekcja jest udana, mimo tego, że trochę mroczna, to uważam, że dla osób nie tylko takich, wiecie, o mrocznej duszy ma szansę się sprawdzić, także super wyważona, fajne odcienie, neutralno, chłodne, także jeżeli macie dosyć takich ciepłych brązów czy jakichś romantycznych palet, to myślę, że możecie śmiało na tę paletkę się skusić. Także dziękuję Wam serdecznie za uwagę, ściskam i do zobaczenia niebawem w kolejnym odcinku. Buziaczki, pa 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 pa! Moje koty się tam leją za drzwiami, nie wiem, czy słyszeliście. Masakra.